Za najwyższą górą, za najgęstszym lasem, w środku śnieżnej doliny stoi mała chatka, a w niej mieszka święty Mikołaj. Jak broda? To pięknie. Troszkę wyżej lusterko. Łatek, oddawaj skarpetkę. Łatek! Liwio! Witaj, to ja, święty Mikołaj. Cudownie, że jesteś. Jak widzisz, niesforne maluchy zabrały mi skarpetkę i doskonale się nią bawią. Kochane urwisy! Wiesz, to bardzo ważne miejsce. Stąd wysyłam prezenty dla wszystkich dzieci na całym świecie. Niebawem sprawdzimy twój prezent. Moje elfy już nie mogą się doczekać. To Martynka. Pomaga mi pakować prezenty na sanie. To elf Gwiazdek. Sprawdza, które dzieci są grzeczne. O! I Natalka opiekuje się naszymi milusińskimi. To Łatek. Niezły rozrabiaka. Ciągle kradnie mi skarpetki. Tutaj Lusia jest kochana i ma wielkie serce. Najbardziej na świecie lubi się przytulać. A tutaj Ferdek uwielbia się bawić. Oni też bardzo czekali na spotkanie z tobą. Trzeba przyznać, że naprawdę mają nosa do grzecznych dzieci. Liwio. Oto moje specjalne biuro, to centrum dowodzenia świętego Mikołaja, skąd planuję, jak dostarczyć wszystkie prezenty na czas. Tutaj także przychodzą listy od wszystkich dzieci z całego świata, ich marzenia, radości i troski. Wraz z elfami bardzo dokładnie czytamy każdy list, bo każde dziecko jest wyjątkowe. Liwio. Na co dzień chodzisz do przedszkola. Uśmiechnij się, jeśli mam rację. Umiesz już jeździć rowerem. Twój ulubiony kolor to fioletowy. Wiem, że bardzo lubisz spędzać czas z rodzicami. Już nawet miałem okazję cię odwiedzić. W końcu masz już cztery lata. Prawda? No właśnie, ale za każdym razem to jest sekretna misja i muszę pozostać niezauważony. Pewnie cały czas się zastanawiasz, ale skąd Mikołaj wszystko o mnie wie? Chodź, pokażę ci, jakie niezwykłe miejsca tu mamy. Chodź, chodź.
Liwio, oto moja mikołajowa luneta. Dzięki niej mogę obserwować wszystkie dzieci na całym świecie, także ciebie. Zobacz. Widzę stąd całą ziemię. Na razie wszystko wygląda normalnie, ale gdy tylko zrobię mikołajowe przybliżenie, dzieje się magia. Poznajesz? Tak, to twój dom. Ale to nie wszystko. Kiedy ja patrzę przez lunetę, w każdym, nawet najmniejszym domu, w którym mieszkają dzieci, pracują moje elfy. Tak, tak, w twoim też. Chwileczkę. Mam tutaj Mikołajową Księgę Czarów. Dzięki niej mogę na przykład zatrzymać czas, przyspieszyć go lub zwolnić. Najpierw przyda nam się elf. Natalko! Natalka na razie jest całkiem duża. Na pewno widać by ją było od razu, gdyby chciała zakraść się do twojego pokoju. Dlatego wysyłając elfa na misję, pomniejszamy go cztery tysiące razy. Tak, cztery tysiące razy. Dzięki temu jest tak malutki, że można spokojnie podróżować po całym domu. I nikt, ale to nikt go nie zauważy. Teraz będę potrzebował twojej pomocy. Znajdę tylko odpowiednie zaklęcie. Na czyste skarpetki, na bałwana w środku lata. Mam! Pomniejszacz elfów. Pomyśl teraz o czymś najmniejszym na świecie. Na przykład o ziarenku piasku. Zmruż oczka. Dobrze. A teraz, kiedy odliczę do trzech, chuchnij. Raz, dwa, trzy. Doskonale o to chodziło. Właśnie zaczarowaliśmy elfa. Chodźmy, czas zaprosić cię w kolejne magiczne miejsce. Liwio. Ta wielka biblioteka to nie jest zwykła biblioteka. To miejsce, gdzie przechowuję księgę o każdym dziecku na świecie. Każda księga zawiera historię dziecka, jego przygody, dziecięce marzenia i wszystkie dobre uczynki. Jest tutaj też twoja księga. Ależ pięknie wyglądacie na tym zdjęciu. Nie ma jak z babcią.
Co my tu jeszcze mamy? Wow, to wspaniale! Wiem, że dzielisz się swoimi zabawkami. Cieszę się, że jesteś takim wspaniałym maluchem. Mam do ciebie także małą prośbę. Staraj się nie wybrzydzać przy jedzeniu. Każde dziecko ma tutaj swoją księgę, ponieważ każde jest wyjątkowe. Teraz wracajmy. Czas na prezenty. Komu w drogę, temu prezent. Liwio. Nie wiem, czy wiesz, ale pomagają mi również twoi bliscy. Poznajesz, kto to jest? To twoi bliscy. Bardzo cię kochają. Miłość bliskich to naprawdę wielki skarb. Zawsze możesz na nich liczyć. No dobrze, dobrze. Czas najwyższy sprawdzić prezent dla ciebie, ale jeszcze pyszne ciasteczko. Tylko jedno, na drogę. Ech, mniam, mniam, mm, mniam, mniam. <laughs> No, uciekaj, uciekaj. Liwio. To miejsce to fabryka zabawek. Chciałem ci ją pokazać osobiście. To dzięki pracowitym elfom, odrobinie magii i dobrym uczynkom dzieci produkujemy miliony prezentów dziennie. Liwio. Jeden z tych prezentów jest również dla ciebie, ale najpierw sprawdźmy, czy jesteś na mojej liście grzecznych dzieci. No, oczywiście, nie mogło być inaczej. Od razu wiedziałem. W końcu znam cię bardzo dobrze. Gratuluję. Jesteś bardzo grzecznym dzieckiem. Jesteś na samym szczycie listy grzecznych dzieci. A co to? Oho, to chyba znak, że elfy już przygotowały twój prezent. Ech, już nie mogę się doczekać, kiedy dostarczę ci prezent. Liwio. Bardzo miło było mi cię gościć. Widzimy się niebawem. Moje renifery już grzeją kopytka przed świąteczną podróżą. Dziękuję ci za wspólną przygodę. To były naprawdę magiczne odwiedziny. I niech taki będzie twój cały następny rok. Do zobaczenia wkrótce. Ho, ho, ho! Wesołych świąt!